Zadanie dziewiętnaste. Pole pewnego trójkąta równobocznego jest równe cztery pierwiastki z trzy przez dziewięć. W takim razie obwód tego trójkąta jest równy. E, więc tak, najpierw musimy przepisać wzór na pole takiego trójkąta, czyli równobocznego z tablic. Jest to a kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery. I po drugie, wiemy, że to pole jest równe tak naprawdę cztery pierwiastki z trzech przez dziewięć. Mogę już sobie od razu wyrzucić, prawdę mówiąc, tą literkę P. Przyrównałem do siebie te dwie wartości, czyli wzór na pole i ile to pole się równa. W takim razie mogę sobie już to od razu poskracać. Przemnożyłem to razy trzydzieści sześć. Em, więc w takim razie, e, z jednej strony będę miał dziewięć a kwadrat pierwiastka z trzech, e, dziewięć razy, no tak czy siak. Z drugiej strony będę miał cztery razy cztery pierwiastka z trzech, czyli po wymnożeniu będę miał po prostu dziewięć a kwadrat pierwiastka z trzech, to się równa szesnaście pierwiastka z trzech. Prze-, podzielę sobie to przez pierwiastek z trzech, zostanie mi po prostu dziewięć a kwadrat, to się równa szesnaście. Znowu podzielę to sobie stronami przez dziewięć. E, będę miał po prostu a kwadrat, to się równa szesnaście dziewiątych. Wtedy spierwiastkuję to sobie stronami, oczywiście przez pierwiastek drugiego stopnia. Będę miał a to się równa cztery trzecie, albo a to się równa minus cztery trzecie. Oczywiście przy geometrii, e, minusowe długości byłyby trochę śmieszne, dlatego tego nie będę miał. I skoro już mam a, a to jest trójkąt równoboczny, który ma po prostu trzy takie boki, no to moją odpowiedzią będzie po prostu cztery trzecie razy trzy, czyli mój obwód będzie po prostu cztery. Czyli odpowiedź A.